Witajcie, z tej strony LEGOmanka, a ja zapraszam Was do kolejnego odcinka z serii Sprawdźmy To. W dzisiejszym odcinku, jak już widzicie, zobaczymy sobie, co znajdziemy w czwartym numerze magazynu LEGO Explorer. Jak widzicie, numer zatytułowany jest Wyprawa do lasu deszczowego, więc w związku z tym wraz z numerem dostajemy tutaj jakąś egzotyczną żabkę do zbudowania. Ogólnie z podstawowych informacji magazyn kosztuje 12,99 i jest wydawany przez wydawnictwo Egmont. Także lecimy sobie do sprawdzenia, co znajduje się w tym magazynie. Jak widzicie, tutaj mamy kilka pomysłów na egzotyczne zwierzątka. Tutaj jakiś wąż z Lego widzę. No muszę przyznać, jest to jeden z ciekawszych magazynów, ponieważ no, dzięki niemu możemy zobaczyć jakieś różne techniki budowania i tego typu rzeczy. Jak widzicie, tutaj z aplikacji LEGO Life mam przedstawione kilka zdjęć przedstawiających jakieś zwierzaki egzotyczne. Tu widzę kameleony oraz węże gdzieś, więc także spoko. Tutaj zdjęcie podesłane przez internautów, właściwie przez osoby, które czytają ten magazyn. Tam był podany mail, na który można wysyłać oczywiście. Tutaj, czy to jest... Nie, to nie jest jeszcze klocek <laughs> odcinka, klocek magazynu, jak ja to nazywam. Tutaj widzę jakaś fajna technika przedstawiona budowania, także też ok. Jakiś tutaj zeszycik mamy. Kilka informacji o tym, jak chronić naszą planetę, także ok. I tutaj jakaś modelowa zagadka. Aha, czy po opisach się zgadnie, który to magazyn? Oczywiście, ok. Nie wnikam, <laughs> kto co woli. Ale widzę, że albo przegapiłam tą stronę, albo nie ma klocka odcinka, że tak powiem. A nie, co ja mówię, nie ma klocka, tu jest król klocków, czyli klocek na dzisiaj, jak widzicie, to jest ten kątownik 1 na 2. Bardzo użyteczny element, muszę przyznać. No i tutaj tradycyjnie instrukcja budowania oraz jakieś tutaj najszybsze palce, wyzwanie, czyli to, kto zbuduje model w jakimś najkrótszym czasie. To jest bardziej chyba do zabawy z dzieckiem zajęcie, także zobaczmy, co jest w następnym numerze, a w następnym numerze, jak już widzicie, znowu wracamy w kosmos już 17 listopada i tutaj jakąś mamy stację, czy coś w tym stylu, nie wiem, łazik, aha, lądownik księżycowy Lego, o, zawiera złote elementy, także fajnie. Ale tutaj patrząc na to, że znowu wracamy do kosmosu, to można to sugerować, że później będzie znowu ocean, średniowiecze i tak dalej będą się powtarzać. Z jednej strony fajnie, no ale nie ma co gdybać. Najpierw zobaczmy, jak się prezentuje w końcu ta nasza żabka.
Także trochę mi to zajęło, ale już mamy przed sobą gotową żabkę. Jak widzicie, dostaliśmy 3 elementy zapasowe, czyli good. Fajnie, bo zawsze elementy zapasowe się przydadzą. No ale jeśli chodzi o samą budowlę żabki, no to szczerze mówiąc, z ręką na sercu mogę powiedzieć, że jest to jeden z najlepszych magazynów, jedna z najlepszych budowli, którą do tej pory mieliśmy w magazynach. Bardzo przyjemnie mi się budowało, bardzo fajne elementy są tu wykorzystane oraz techniki chociażby na zrobienie tutaj tych nóżek. Muszę przyznać, bardzo mi się podobają. No ale jeśli zbieracie na przykład magazyny tylko po te elementy, no to uważam, że żeby dostać w zielonym kolorze tyle tych tutaj elementów jakby zaokrąglonych, no to muszę przyznać, bardzo polecam nawet dla samych elementów kupić ten zestaw. 12 zł za taką paczkę fajnych elementów naprawdę polecam. No ale co wy sądzicie o tym numerze magazynu LEGO Explorer? Podobał wam się? Ja się na razie z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć!